Szukam dla widza czegoś interesującego. Właśnie, bo widzu narobił się, naprodukował, wychowuje, kocha. I mówi, że musi też czymś tą bandę przewieźć. <laughs> Zapylam do Alika, bo akurat dzisiaj trzeci czy czwarty plac. I dopiero pierwszy S-Max i już ten w ST pakiecie. Zobaczymy, czy nas stać. Albo 5008, albo S-Max, ale bardziej ukierunkowanie jest na S-Maxa. Już takich grubasów jest więcej. Oczywiście chodzi o samochody i o Alików. Dobra, jesteśmy. ST pakiet. 17 rok. 187 przebiegu. Dwa kluczory. Kamera. Czarny podsufit, jak to w ST pakiecie. Czerwoną nicią przeszyte. Ostatni serwis 172 tysiące w 23 roku. We wrześniu. Fotele z pamięciami. Kierownica wzorowa. Pełne LEDy. Martwe pole. W oryginalnym lakierze. Parktroniki przód, tył plus kamera. System samoparkowania. Alik tym przyjechał dzisiaj. Widzisz rejestracje próbne. ST Line, czyli tarcze piękne nówki. ST Line, czyli zderzak, progi, samo wchodzenie do środka bezkluczykowe. Cholera, fajna sztuka. Klapka cyk. Moc odpowiednia. Zderzak tylny, ST pakietowy.
Tarczunie. Klocek jeszcze widać, napisy. Przód. Też tak było. O, jest, widzisz. Nie widać z tej strony, ale o, widzisz, kloce nowe. Przyjemna sztuka. Poleciałem do Liczka. Chłopaki, bierzcie jakieś kluczyki z Mercedesa. Ja mam Forda, akurat mam z Forda. Posiedźcie jakieś bryce fajnej. Bierzcie od Volvo. O kurczak. No może by widzu 7 nabył. Tu jest sztuka. Kamera, proszę wuja. Jalik sam tym pomykał. Dają Państwo wiarę, sprawdźmy, czy... <laughs> Lubię, jak coś się dzieje. Lubię, jak coś się dzieje. 17 roczek, martwe pole, ST pakiet. Ale świeżo kupił fotel z pamięciami. No ST to nie są jakieś jaja. 187 przebiegasów. Ale jaki niewyciechaniec. Faktycznie. Faktycznie. Widać niebo, bo ci plumpknę, to cię matka nie pozna. Żartuję. W ST pakiecie jest zajebiście. Wszystko czarne jak u Murzyna pod koszulą. Chociaż teraz się nie mówi u Murzyna, bo to jest niepoprawne. Ogólnoświatowo. Teraz się mówi o czarnoskórego. Don't break my heart. Faktura 172 tysiące w 23 roku. No i to mi się podoba. W serwisie. Już tu pana szanownego wysyłamy. Dajcie Państwo szansę, jeszcze tylko zmierzę miernikiem. Szybę sobie otworzę. ST pakiet to nie są jakieś jaja, że jestem trzecim 107. No, to by się wszystko. Heckklappe jest offen. Fotele z pamięciami. Stuwa. Pole pełne zmartwień. ST pakiet to są progi zbajeżone. ST pakiet to jest przedni zderzak sygnowany. 70. Pełny ledzik. ST pakiet, ST pakiet.
Co za samo wchodzenie bezkluczykowe. Szaleństwo jakieś, totalne. Kółka ST pakietowe. Klocak Nowak. Nowiak, przepraszam, gdzie Nowak? 1,7. Chwileczkę, za dużo, 1,7. 1,6. No, to mi się podoba bardziej. Co tu Alik wygolił? Roleta nie capcarap, kolega. Całe w oryginale. Zamyka się, bo? Ciekawe, ciekawe. Don't break my heart. Zaraz zamknę, czekajcie. Już to zamknę, już.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.